Także raj będzie na ziemi na pewno, bo przyjdź królestwo Twoje. Mateusza pięć, pięć i posządą ziemię. Objawienie piąty rozdział dziesiąty. Mamy królować na ziemi. Król króluje, Pan panuje. Przyjdź nie znaczy zabierz. Przyszło królestwo, przyszło w czasie, prawdzie, tak jak przyjdzie zima niedługo, bo teraz lato przeminie, no i kłamstwa przeminą, i można być uczniem jednego, no i ci przeminą, i ta polityka, religia przeminie, panowanie przeminie, bo jest wybranie, jest wybranie i jest jeden, jeden pasterz, który przychodzi przez was, który zwyciężacie, bo macie wiarę w sobie. Na zewnątrz Boga nie ma, są biznesy, jaskinie zbójców. Także iskra prawdy z Polski. Ci, co sprzedali w pierwszym wieku i teraz go sprzedali, prawdziwego. Szukajcie sprawiedliwości, a będziecie żyli w królestwie, które przyszło.